Cześć wszystkim, Lechu z tej strony SUPit. Szybka, krótka reaktywacja kanału na potrzeby przeanalizowania tylko i wyłącznie jednego wyścigu. Chodzi o wyścig, który odbył się podczas ostatnich Mistrzostw Świata zakończonych niecałe 2 tygodnie temu, całe 2 tygodnie temu w USA, w Sarasocie. Wyścig na długim dystansie, niecałe 12 km w kategorii Open Men. Chciałbym o nim krótko za chwilę opowiedzieć, dlatego że w społeczności tak zwanej supowej w Polsce pojawiły się różnorakie głosy i wywiązała się ciekawa dyskusja pod tytułem, czy ten wyścig był bardzo nudny, czy bardzo interesujący. Moim zdaniem bardzo interesujący i chciałbym to właśnie zaraz opowiedzieć. Ale zanim do tego przejdę, 3-4 przykłady z wyścigów z długich dystansów ostatnich lat dla porównania, jak wyglądały te wyścigi wcześniej, moim zdaniem nie aż tak bardzo atrakcyjne, i co działo się w tym roku w USA. Zapraszam Was do oglądania. Zobaczmy zatem, jak te wyścigi w zeszłych latach wyglądały i czemu mogły się wydawać nudne. 2.19, trzech wioślarzy z przodu, reszta gdzieś z tyłu sobie płynie, a więc ustalona grupa, która dowozi swoje pozycje do końca. 2.21, taka sama sytuacja, jeszcze jednego brakuje, a więc Titouan Puyo, no i Gayou, reszta została z tyłu, za nim jeszcze płyną bracia Hasulyo i Michael Booth. Panowie sobie kontrolują tempo i na ostatnich 200 metrach rozegrają sprintem walkę o złoty i srebrny medal, natomiast tak wyglądały emocje w tym wyścigu. 2.22 Gdynia. Tu o emocjach za wiele nie można mówić, bo za wiele nie było widać. Po statystykach było widać, kto jest na którym po GPS-ie miejscu, a na końcu wygrywa Michael Booth, bardzo utytułowany zawodnik, o którym dzisiaj jeszcze będę mówił. To 2.23 Tajlandia, ok, coś widać, natomiast przy takim pociągu no, emocji też za wiele być nie może. I 2.24 w Kopenhadze wyścig już wyglądał trochę inaczej, trochę więcej zebrało się osób z przodu, wioślarzy, którzy walczyli ze sobą o pozycję i ta walka trwała na całej długości chyba 16 albo 12 chyba kilometrów. No i teraz już przechodzimy do Sarasoty. Ok, to lecimy. Linia startowa, jeszcze nie wszyscy ustawieni idealnie, natomiast na to raczej nie ma co liczyć. Przy 76 chyba według tak listy końcowej zawodnikach nie ma takiej opcji, żeby się wszyscy ustawili. Po lewej stronie widzimy grupkę zawodników, ci, którzy są na skrajnej lewej, którzy potem będą sobie kontynuowali do końca, to są najmocniejsi zawodnicy. I co się dzieje, słuchajcie, na początku. Zaraz to oznaczę. Michael Booth, mistrz świata z 2022 roku, łamie wiosło po kilku pierwszych uderzeniach. Zaraz sobie start dokładnie i Za chwilę Michael Booth łamie wiosło, rzuca potem wiosłem o wodę w złości. Teraz widzimy, że jeszcze nie wie, co się dzieje. Rzuca o wodę i no tutaj sportowo, no i na pewno też po ludzku się załamał. Wielki cios dla tego utytułowanego zawodnika. Reszta poszła. I zaczynają się, słuchajcie, pierwsze szachy. Widzimy już trzy główne pociągi, które się uformowały. Tu nie ma szans, że przepłyniesz w pojedynkę. Musisz znaleźć takiego partnera, czy taką grupę, za którymi będziesz mógł utrzymać tempo, na które też Ciebie stać. Na przodzie widzimy Manuel Honeywella po prawej stronie 311, Noik Gaju po prawej stronie 367 bodajże, to będzie chyba Blue Ewer i po lewej stronie, po prawej dołączają kolejni zawodnicy. Widać teraz, jak się formuje główna sztyca, bym powiedział, później kolejna dwójka, a na końcu akwenu jeszcze dwóch i właśnie do nich przechodzimy. Norman Weber z przodu, z tyłu Bastian Grimm, Norman, Lightcorp, deska, Bastian, Starboard Sprint. I co zrobili? Oni ustawili się po prawej stronie. Pytanie, czy z musu, czy z wyboru. Chyba z wyboru, żeby nie męczyć się na falach od przeciwników. No i teraz będą musieli połączyć się, dopłynąć do lewej strony, do pozostałej grupy, żeby zmieścić się przed bojką nawrotową. A więc teoretycznie prowadzą, ale nie do końca. I mamy już sytuację, gdzie Norman Weber, właśnie ten na czarnej desce jest po prawej stronie, dołączył do głównej grupy. Warto zaznaczyć, że oni teraz tutaj płyną w ile? W szóstkę. Norman skończy na 14 pozycji, a więc to, że się trzyma ścisłej sztycy właśnie nie znaczy, że starczy mu sił dopłynąć na takich samych warunkach, czy na takiej samej prędkości jak pozostałym. 238 z tyłu, Rai Taguchi siłuje się na tych falach. Zobaczcie teraz, jaka to musi być ogromny, ogromny wysiłek energetyczny, żeby dogonić i utrzymać tempo na falce z tyłu, którą powoduje kilku zawodników przed nami. No i pierwsza bojka, za chwilę panowie sobie ją miną. Manuel Honeywella dalej na czele, 8. minuta. I okej, co widzimy teraz? Paka się ustabilizowała, mamy 15 minutę, czyli ponad 2 km za zawodnikami. Na czele Manuel i co jest tutaj interesujące, 10-12 zawodników w zasięgu wzroku. To oni tutaj się liczą, aczkolwiek potem zobaczycie, że nie tylko oni, bo też inni nagle się pojawią z kosmosu, zupełnie znikąd dojdą do tej paki. Natomiast Manuel jest na czele, a tu już nie jest, a tu już jest czwarte miejsce, na czwartym miejscu i z tego miejsca już potem się do końca chłopak nie wykaraska. Mimo że teraz to się tak widzicie troszeczkę nam rozwodniło, to za chwilę chłopaki znowu się w ścisłą pakę zbiorą. Tutaj Rai Taguchi, a tu już Shrimpy na przodzie. Shrimpy przyspieszył, on lubi mieć wygodne czy dogodne dla siebie warunki na bojce nawrotowej. A więc co zrobić? Jeżeli mam siłę, jeżeli jestem szybkim zawodnikiem i mam <laughs> dobrą wytrzymałość, no to co, przyspieszam, daję gazu, żeby na bojce zawrócić po swojemu. Widzicie przy okazji Shrimpy versus po prawej stronie Donato Friends. Shrimpy, nie wiem ile, 120 uderzeń na minutę, Donato z 60, tak? A więc zależnie od warunków fizycznych zawodnika, jaka jest różnica w kadencji I ile więcej sił potrzeba na rozmaite grupy mięśni, partie mięśni, aby tą deskę uruchomić, aby gnała do przodu. Bojka nawrotowa, Shrimpy na przedzie, po lewej stronie Rai Taguchi jeszcze się trzyma, ponieważ potem też niestety nie będzie go z przodu. I popatrzcie, i popatrzcie teraz na to, to jest firmowy obrazek tego wyścigu i też chyba dyscypliny SUP jako sportu. Do czołówki dołącza reszta, 12 chłopa. Można powiedzieć, że ci z tyłu chyba krzyknęli: panowie, gdzie wy płyniecie? Nie zostawiajcie nas, my też chcemy się liczyć w tej walce o medale. Po lewej stronie u góry na też kanakowej desce takiej jak Shuri, Eri Tenorio, a więc przyszły już za chwilę wicemistrz świata. Za nim Artur Arutkin na tej desce z pomarańczowym nosem, jest to marka Infinity. W środku walczy Antonio Murillo, za nim Wajk Gaju, a więc brat Noika, który z przodu będzie walczył o medale. Mamy też Normana Webera, który nam zniknął na długi czas, bo też już jest właściwie poza dziesiątką. Dopływają do kolejnej bojki, za chwilę będzie nawrót i dalsza akcja. A co to za akcja? Zobaczcie, z lewej strony Rai Taguchi razem z grupką zawodników próbuje się odłączyć. I co się dzieje? No i dzieje się właśnie to. To jest jak w zawodach, tak? W zawodach kolarskich. Zostali zjedzeni, a tam Rai teraz sprintuje. Zobaczcie, ile siły. On chciał teraz, on teraz próbował w połowie długości między jedną a drugą bojką, próbował coś zrobić po swojemu, ale się nie udało. Teraz musiał odpocząć, a z tyłu zawodnicy szaleją. Rozfalowało się jeden przez drugiego, teraz musi łapać znowu swój rytm, musi z tymi falami sobie jakoś poradzić i ustawić się od nowa w tym szyku. Po lewej stronie, powtórzę to jeszcze raz, Eri Tenorio, jego wcześniej nie było widać, a teraz już jest razem z tą grupką zawodników. Czyli mamy z przodu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięciu, szósty razem po lewej stronie jeszcze Noik, potem Artur Arutkin tutaj na środku, Manuel Hoyuela dalej walczy, Antonio Murillo dalej jest w pace i Wajk Gaju. Oni dalej wszyscy płyną razem, dalej mają szansę na wszystko. W tym ujęciu z kolei chciałem pokazać jedną taką małą akcję. Po prawej stronie widzimy zawodnika na desce Sick Maui, to jest Ludovic Toulade. On akurat skończył gdzieś na końcu chyba dzisiaj pierwszej dziesiątki albo poza. Co on robi? Z przodu mamy zieloną bojkę, przez którą wszyscy muszą przepłynąć po jej lewej stronie, a Ludovic chce wyprzedzić kilku zawodników po to, żeby jeszcze przed bojką uplasować się nieco wyżej i dalej mieć bardziej komfortowe warunki do płynięcia. Czy mu to się uda? Zaraz zobaczymy, że obok niego właśnie Manuel Hoyuela, którego już kilkukrotnie wspominałem, on się przemieszcza raz prawo, raz na lewo, tak jakby chciał Ludowika trochę przyblokować, chociaż teraz wydaje się, że właśnie obrał sam zupełnie inny tor płynięcia za Shuri Araki. Tym samym Ludowik mieści się w bojce, natomiast jego akcja została zakończona powodzeniem.
Przyjrzyjmy się teraz akcentowi od Donato Frensa. To on będzie potem stanowił o czołówce tego wyścigu. To on teraz mocno wiosłuje i faktycznie widać, że chce też tutaj zaznaczyć swoją pozycję. Mamy teraz dwie linie zawodników, ale to już za chwilę nie będzie ważne, ponieważ zobaczcie na to. Mamy teraz 7 z przodu nagle. Manuel Hoyuela dalej z przodu. Czy on teraz będzie prowadził? No właśnie nie, bo już jest Ethan Bri. Po prawej stronie Itzel Delgado. On też próbuje swoich sił. 43 minuta. Za chwilę będzie już finałowe rozegranie. Kto jak się ustawi? Kto komu pokaże? Ethan, co on robi? Czemu on teraz sprintuje? Myślę, że na 15-20 minut przed końcem wyścigu, a oni to raczej widzą inaczej, w kilometrach w swoim położeniu, chce teraz przejąć kontrolę nad wyścigiem. Czy to mu się, słuchajcie, uda? Udać się nie udało, natomiast Ethan jest cały czas z przodu. Teraz widzimy, że akurat trochę zwolnił, ale za chwilę znowu podciągnie tempo. Zatem mamy jeszcze jakieś 10-15 minut, a właściwie to 15 tego wyścigu i widać, że już tempo jest podkręcane. I tak jeszcze wcześniej chłopaki trochę swobodniej wiosłowali. Teraz to już uległo diametralnej zmianie i następuje próba sił. I co my tutaj mamy, słuchajcie, po zupie, po pierwszym daniu, które bardzo dobrze smakowało, teraz czas na deser i przepyszną kawę. A czym jest ta kawa? To jest właśnie ostatnia prosta z mocnym finiszem po bojce, już z finiszem, ze sprintem do mety. Mamy godzinę bez 3 minut wyścigu za sobą. Możemy tylko się domyślać, który z tych zawodników zachował jeszcze wystarczającą ilość energii, żeby dokończyć wyścig i liczyć się faktycznie w walce o medale. Zobaczcie, w porównaniu do tych kilku sekund wideo z początku tego odcinka, ilu tu jest zawodników, którzy do końca trzymają się w jednej grupie i za chwilę będą walczyć na finiszu. I któż to, i któż to? I to Donato Frens, wcześniej wspominany kilkukrotnie, jeden z najwyższych wioślarzy na świecie, przypuścił atak, zwiększył częstotliwość, przyspiesza, inni muszą dotrzymać mu tempa. To jeszcze nie jest wystarczająco blisko, żeby przeprowadzić ten finalny sprint. To jeszcze jest te kilkaset metrów, może około kilometra, niecałego, ale podjął decyzję. Za chwilę zobaczymy, że mu się to nie opłaci. Teraz zobaczymy, teraz widzicie na starboardzie falę dostał Itzel Delgado i został z tyłu za paką, nie może ich dogonić. I co się potem dzieje? Donato Frens wypruł swoje siły, najwidoczniej ta jego bateria już się wyczerpała, nie jest w stanie dotrzymać tempa zawodnikowi na zielonej desce Flying Fish Shuri Araki. Shuri włączył swoją motorówkę i widać, jak panowie z tyłu troszeczkę oddychają już rękawami. Oni na ten odcinek nie mają już sił. Shuri pruje teraz i zobaczymy, to jest jakieś 20-30 metrów różnicy między Shurim a pozostałymi zawodnikami. Jest Shuri, trzech z tyłu. To jest właśnie ten moment, gdzie oni, ok, rozdzielili się. To jest, słuchajcie, ostatnie kilkaset metrów, cały godzinny wyścig. Panowie płynęli w jednej paczce. I Noic Gayu, zobaczcie, sprint na ostatnich metrach. Noic Gayu drugi wykonał fenomenalny sprint do końca, się też wypruł z energii. Eri Tenorio, Troszeczkę zaskoczenie, ale też bardzo zdolny zawodnik. W taki sposób dopłynęli do końca. Słuchajcie, to był właśnie wyścig, o którym chciałem Wam opowiedzieć w ramach tego odcinka. Także dziękuję bardzo za kilka minut uwagi. Trzymajcie się. Cześć.